Cześć moje drogie i moi drodzy, zapraszam Was na recenzję książki Księżyc zaszedł Johna Steinbecka, napisanej w latach 40., a więc gdzieś tak w połowie jego kariery, ponieważ zmarł on bodajże w 68 roku, a książka jest z 42 roku i jest bardzo mocno umiejscowiona w tych czasach i widać, że bardzo mocno się zestarzała, ponieważ opowiada o napadzie bliżej niezidentyfikowanych wrogów, w domyśle Niemców, na najprawdopodobniej Norwegię. Jedyną nacją chyba, która się tam pojawia, to są Francuzi, Belgowie i Brytyjczycy i chyba Amerykanie też, a reszta świata jest taka dość enigmatyczna. Mamy tutaj z jednej strony górników, z drugiej strony niemieckich oficerów i oni starają się współegzystować na okupowanym terenie z różnym tam skutkiem. No niestety moim zdaniem książka dość okrutnie się zestarzała i mogę dać jej tylko 7 na 10. Jeśli jesteście ciekawi dlaczego, albo chcielibyście wysłuchać z niej cytatów, zapraszam na YouTube. I to już wszystko. Dzięki. Cześć.